Prezydent Tarnobrzega wraz z burmistrzem Sandomierza zaprosili mieszkańców obu miejscowości na spotkanie konsultacyjne w sprawie przebiegu planowanej drogi Lwowska-bis. W sali widowiskowej Portu Kultury przedstawione zostały ostateczne projekty tej kluczowej dla regionu inwestycji. Powstanie drogi Lwowska-bis planowane jest od wielu lat. Jej budowa pozwoliłaby na upłynnienie ruchu komunikacyjnego w prawobrzeżnej części Sandomierza. Mająca powstać inwestycja na styku województw świętokrzyskiego, jak i podkarpackiego swoim zasięgiem obejmie także tarnobrzeskie osiedle Wielowieś, a konkretnie ulicę Krańcową. Mieszkający przy niej ludzie w przypadku powstania Lwowskiej bis mogliby zostać odcięci od wjazdu na nią, a jedyna droga wyjazdowa wiodłaby przez województwo świętokrzyskie i wynosiłaby ponad trzy kilometry. Mogłoby tak być, gdyby nie starania włodarzy Tarnobrzega i Sandomierza.
Tutaj od samego początku negocjujemy z inwestorem i wydaje się, że udało się wypracować takie rozwiązanie, które jest akceptowalne przez mieszkańców. I to mnie bardzo cieszy. Będzie wyjazd z ronda, które będzie już na granicy ulicy Lwowskiej bis i Warszawskiej, bo Warszawska to jest przedłużenie ogólnie ulicy Lwowskiej. Stamtąd będzie pętla dojazdowa do ulicy Krańcowej.
O dokładnym przebiegu wspomnianej drogi mieszkańcy obu miejscowości mogli się dowiedzieć z projektów przedstawionych na spotkaniu z inwestorem, czyli Świętokrzyskim Zarządem Dróg Wojewódzkich. Znacznie więcej pytań i zastrzeżeń mieli mieszkańcy Sandomierza.
Pierwszą podstawową wątpliwością jest to, że Lwowska-bis nie wyprowadza ciężkiego ruchu samochodów ciężarowych z terenu osiedla przy ulicy Baczyńskiego. Nadal będzie szedł starą ulicą Portową i starą ulicą Lwowską. Nie jest to najlepsze rozwiązanie. Wnioskowaliśmy o to, żeby to ująć. Na tym etapie już to niestety jest niemożliwe. Chcielibyśmy też usłyszeć od, od inwestora, generalnej dyrekcji, której niestety dzisiaj na tym spotkaniu nie będzie, bo tutaj nie jest inwestorem, co będzie z dalszym etapem, bo to jest początek, który wyprowadził płynnie ruch z Lwo-, ze Starej Lwowskiej, skieruje go w kierunku Sandomierza, ale nadal newralgicznym punktem, który powoduje najwięcej utrudnień w ruchu drogowym, jest skrzyżowanie na Stalową Wolę.
Budowa drogi Lwowska-bis planowana jest w przyszłym roku.